Cześć. Dzisiaj film z serii Room Tour po naszej przyczepie, czyli pokaż kotku, co masz w środku. I to jest właśnie nasza przyczepa. Także parę słów po kolei. Tutaj mamy dwa łóżka piętrowe. O, słychać mojego psa właśnie. Obydwa łóżka mają okna. I też tutaj jest takie oświetlenie. Czekajcie, wdrapię się. O. Jest oświetlenie? Jest oświetlenie. Tutaj jest jakaś siateczka na jakieś drobiazgi. Tutaj mamy taką półeczkę, że dzieciaki mogą sobie coś położyć. Oczywiście drabinka i łóżko dolne, które też ma okno. Każde okno ma moskitierę. Oprócz tego jest zasłonka, że można sobie zamknąć, zaciemnić i sobie spać. Tam też jest lampka w środku, no i siateczka. Tutaj w tej siateczce są kabel do yy, ładowarki, bo w każdej lampce jest wejście U S B, także dzieciaki mogą sobie sami ładować telefon. Tutaj z tej strony jest takie duże wejście z zewnątrz, bo z tego łóżka możemy sobie zrobić garaż. Podnosimy materacyk. Materacyk idzie sobie na górę. Podnosimy łóżko dolne. No i mamy tutaj taki schowek normalnie do transportowania. My tu wozimy kuchenkę, jakieś paletki, szafkę zewnętrzną, stolik, także dosyć pojemny schowek. Ale jakbyśmy na przykład chcieli przewieźć tutaj rowery, no to wtedy te łóżko możemy zaczepić tutaj u góry. W tym miejscu jest haczyk, zaczepiamy to, pionujemy i mamy tutaj potężny taki garaż, gdzie można sobie przewieźć rowery. Co jest jeszcze ważne, że tutaj tą strefę dziesienną możemy sobie zasłonić zasłonką i mamy wtedy zasłonięte zasłonką. Teraz obok łóżek dziecinnych znajduje się łazienka. Otworzymy łazieneczkę. O, dzień dobry, to ja. Tutaj właśnie jest łazienka.
Z lustrem, toaleta Thetforda z czujnikiem poziomu zapełnienia. Tutaj też jest zasłonka, którą się tutaj zwinęli na czas transportu, okno, żeby można było sobie otworzyć latem, ale jak dobrą chemię się używa do toalety, to nie ma takiej potrzeby, żeby tutaj dodatkowo jakieś wentylacje robić. Tym bardziej, że klimatyzacja jest w przyczepie. No i prysznic można sobie tutaj zamontować u góry. Szczerze powiedziawszy, my w większości jeździmy na kempingi. Nie ma takiej potrzeby, żeby korzystać z tego prysznica, także jest w razie czego, ale my z niego nie korzystaliśmy. Zamykamy łazienkę. No i za łazienką mamy część dzienną. Stolik, dwie ławki. Stolik ma składaną nogę i można z tego stolika zrobić tutaj, złożyć go na dół i zrobić dodatkowe łóżko. Nie jest ono tam w pełnym wymiarze, no ale spokojnie taka osoba metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt się powinna na tym wyspać. Nie mieliśmy takiej potrzeby, przeważnie jeździmy w czwórkę i tam mieściliśmy się, ale co jest ważne, że tutaj pod każdym z, z tych ławek znajduje się schowek i to dość solidny schowek. Z tej strony, z drugiej strony jest to samo pod tamtą ławką. Także mamy takie dwa solidne schowki. No akurat przeważnie w tym wozimy sobie obuwie na zmianę, a w tamtym zapełniamy go, jak już mamy brudną bieliznę, żeby nie trzymać tej brudnych ubrań razem z czystymi w szafkach, to tam sobie je chowamy. Naprzeciwko tej części dziennej mamy z jednej strony szafę, taką dwuczęściową, szafki górne, które są dość pojemne i głębokie, także dosyć sporo się tutaj mieści. Trzypalnikową kuchenkę gazową, no i zlew dosyć głęboki, ale jak to jesteśmy na kempingu, to przeważnie się naczyniamy je w wyznaczonych do tego specjalnie punktach. No i mamy trzy szuflady pod tym zestawem kuchennym. Jedna taka trochę płytsza szuflada, gdzie mamy właśnie sztućce, jakieś ścierki, tego typu rzeczy. No i jedna z najważniejszych szuflad, lodówa. Taka lodówa dosyć głęboka. Kilka komór. Tutaj dodatkowo są jeszcze jakieś szufladki. A tu jest zamrażalnik. Także piwko czy winko da się schłodzić.
No i ostatnia szuflada, w której trzymamy garnki. Też jest dosyć taka pojemna ta szuflada. Także spokojnie. O, jeszcze butelki z włoskiego kempingu na wino. Jak wspominałem, obok kuchni jest szafa. Szafa jest dwudrzwiowa. W tej węższej części są półki. My tutaj trzymamy jakieś koszyki. W koszykach jakieś szklaneczki, tego typu rzeczy. Także tutaj jest dosyć sporo. Pod szafą jest piecyk gazowy. No i w tej szerszej części szafy jest miejsce do powieszenia ubrań, ale myśmy tutaj zagospodarowali to w ten sposób, że mamy z Ikei taką wiszącą półkę z szufladką i z półkami, także tutaj też to mamy zagospodarowane na ubrania. No i przechodzimy do części sypialnej. W części sypialnej mamy nad łóżkiem dwie szafki. Szafki są dosyć głębokie, także dużo rzeczy tutaj pomieścimy. Dla mnie taka szafka jest wystarczająca na dwa tygodnie, jak ja to spokojnie mi to wystarcza. Nad łóżkiem są też lampki do czytania. Tak jak przy każdych lampkach do czytania jest miejsce do... Jest gniazdo na U S B, gdzie można podłączyć sobie kabel. Tak sobie tutaj dynda, tu jest kolejne światło, które oświetla nam centralnie to miejsce. Jest też uchwyt na telewizor, z którego no, nie korzystamy. Raz mieliśmy e, telewizor założony, ale raz, że na tych kempingach to słabo to odbiera, a dwa, przeważnie w tym telewizorze nie ma co oglądać. Przeważnie mamy jakiegoś laptopa i chcemy to sobie na laptopie jakiegoś Netflixa albo coś takiego puścimy. Tutaj jeszcze nad częścią dzienną, nad stołem są dwie szafki. Także też one są dosyć pojemne, także szafek jest u nas pod dostatkiem. Tam nad łóżkami dziecięcymi nie ma tych szafeczek, ale w sumie mamy dwie w części kuchennej, dwie nad częścią dzienną, dwie w części sypialnianej dla dorosłych, no i tutaj tą szafę dwudrzwiową, która częściowo jest dla nas kuchenna, a częściowo na ubrania. No i najważniejsza rzecz, te łóżko, jak podniesiemy, To mamy tutaj, ciężko jedną ręką to ogarnąć, ale mamy tutaj potężny schowek. W tym schowku jest zbiornik na czystą wodę, boiler elektryczny, no i my tutaj wozimy krzesła turystyczne, które się składają z dwóch części, bo to takie składane, że można z nich zrobić leżaki, jakaś mata na podłogę, boki do markizy. Tu jeszcze między łóżkiem a ławką jest taka przestrzeń. Tam jest gniazdko w rogu na dwieście dwadzieścia, jak jesteś podłączony do prądu. Mamy tutaj jakieś później też napoje można przechowywać. Tak samo tutaj jest taka sama przestrzeń, że woda mineralna tu się spokojnie mieści do picia. Tego typu sprawy, Coca-Cola jakieś tego w petach. Każde okno, tutaj w sypialni akurat jest, na końcu łóżka jest okno. Każde okno jest wyposażone w moskitierę i w zasłonkę taką nieprzeźroczystą, że można sobie zaciemnić, zasłonić się, odizolować. Także tutaj na spokojnie mamy dużo intymności. Część sypialni dla dorosłych też ma tutaj zasłonkę. I tą zasłonkę też możemy sobie tutaj zasłonić łóżko. Także jak czasami jakieś dziecko trzeba położyć, czy sami chcecie mieć trochę intymności, no to jest taka możliwość, żeby się tutaj schować. Co mamy jeszcze w naszej przyczepie, a co jest takie ważne dla mnie, gdy wyjeżdżam gdzieś na południe Europy, to klimatyzacja, tak? Na kempingu jak się stoi, czasami jest zadaszone, czasami nie, ale w okresach wakacyjnych, letnich, no jest tam ciepło. Także jest ta klimatyzacja. Oprócz tego ta klimatyzacja, bo to jest Webasto, ma funkcję grzania, możemy grzać. No i tutaj okno jeszcze jest, także można też zrobić jakiś przeciąg, przewiew. To okno jest uchylane do góry na kilka stopni. Ono też jest z moskitierą i też ma, tu ma z jednej strony siatkę moskitiery, a tutaj z drugiej strony jest roletka, która jest ciemna, nieprzeźroczysta, także jak potrzebujesz, masz taką ochotę pospać do dwunastej, zaciągasz wszystkie rolety, jak ci dzieciaki pozwolą, to możesz spać ile wlezie. Także chyba pokazałem wszystko. A jeszcze tu jedna ciekawa rzecz, że te drzwi można otwierać w połowie, tak? Tutaj jest blokada. Blokujemy i otwieramy sobie tylko górę. Tak jak mamy otwartą tylko górę, no to dół został zablokowany i macie jakiegoś małego zwierzaka, którego nie chcecie wypuścić, albo dzieciaki, żeby wam nie wychodziły, no to jest taka opcja, że można to w ten sposób zamknąć. Drzwi też są wyposażone w moskitierę, no ale żeby ją rozciągnąć, to drzwi muszą być otwarte. Także to by było na tyle. Tutaj jest, też jest dosyć dużo świateł, bo tutaj jest punkt świetlny, tak, nad całą kuchnią. Tutaj macie gniazdko o, pod spodem, tak. Także tu, tutaj punkty jeszcze świetlne są nad tym, także macie kilka opcji. Tu możecie sobie wygasić, możecie mieć takich kilka punktów, czy nawet to światło zgasić i zrobić taką aranżację pół przyciemnioną z jakimiś punktowymi światełkami. Także jest tutaj dosyć przyjemnie, tak? Także jakbyście mieli jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu.